Cześć, i czołem dzień dobry. Oto klasyka gatunku Auto legenda, roadster legenda Mazda MX5. Mazda MX5 czwartej generacji oznaczona kodem ND. Mazda MX5 czwartej generacji na rynku jest już od 10 lat, a nadal prezentuje się także: mm, Dodam, że to jest niewielki samochód. Słuchajcie. Jego długość nie dobija nawet do 4 metrów, a wysokość ledwie przekracza 1,20 m. Zaznaczę także, że Mazda MX5 ND niedawno przeszła lifting. Lifting, który podobno zmienił także coś na nadwoziu. I przyznam wam szczerze, że zmiany są tak minimalne, że gdybym nie przeczytał w broszurze Mazdy, co się zmieniło, to chyba bym tego nie wyłapał. Tak czy inaczej, nowe są lampy przednie, nowe są także lampy tylne. Już wam je pokazuję. Proszę bardzo, tak się prezentuje MX5, odświeżona MX5 z tyłu. I nowością jest także beżowy dach. A a propos dachu, jak prezentuje się to auto bez dachu? Proszę bardzo, pyk. No i jak? Dobrze jest, prawda? Mazda MX-5 ze zdjętym dachem prezentuje się jeszcze bardziej seksownie, chociaż z założonym dachem, jak już wspomniałem, także wygląda, Ach, wygląda nieźle. Pokażę Ci jeszcze jedną ciekawostkę odnośnie MX-5. Już idę, już idę, już pokazuję. Proszę bardzo, otwieramy drzwi. Zobacz. Hiroshima. Nie wiem, czy to będzie widać. Widać Hiroshima. MX5 nadal produkowana jest i nadal przyjeżdża do nas samej Japonii. Pokażę Wam jeszcze, jak w tym samochodzie składa się i rozkłada dach. Tutaj oczywiście nie mamy żadnego elektrycznego mechanizmu, który by ten dach składał i rozkładał. Wszystko dzieje się w sposób manualny. Dzieje się bardzo prosto i bardzo szybko. Już Wam pokazuję. Proszę bardzo. Ciach. O, i dach złożony. Możemy cieszyć się. Pięknym niebem nad głową. A jak chcemy dach złożyć, wystarczy zrobić o w ten sposób. Ciach, proszę bardzo, i dach zamknięty. Ostatni lifting niestety przyczynił się do tego, że z wielu rynków, w tym także z rynku polskiego, z oferty Mazda MX5 zniknęła dwulitrowa benzynowa jednostka. A w tej ofercie pozostał tylko i wyłącznie ten oto półtora litrowy silniczek. Jest to oczywiście benzynowy, wolno silnik bez jakiejkolwiek hybrydowej. Ingerencji. 132 konie mechaniczne mocy ma ten motor, 152 Nm maksymalnego momentu obrotowego i rozpędza tę Mazdę do setki w 8,3 Sekundy. Cyferki może mało imponujące, biorąc pod uwagę dzisiejsze standardy, ale nie cyferki w tym samochodzie są. Najważniejsze, dodam jeszcze, że jedyną skrzynią biegów jest tutaj sześciobiegowy manual, automatu nie ma i bardzo dobrze, że nie ma w tym samochodzie automatu, a napęd, napęd oczywiście tylny. Aha, i posłuchajcie jeszcze, jak ten niepozorny silniczek fajnie surowo brzmi. Jak już wspomniałem, cyferki czy osiągi nie są najważniejsze w tym samochodzie, chociaż okej, okay, nikt by się zapewne nie obraził, gdyby tutaj pod maską było jakieś 100 koni mechanicznych mocy więcej, ale najważniejszy w Mazdzie MX-5 jest fan z jazdy, jest niesamowita radość z tej jazdy, jest taka analogowość, surowość, bezpośredniość, czyli jakże inne, jakże obce cechy, które w dzisiejszej mocno cyfrowej motoryzacji są już praktycznie na wagę złota. Mazda nazywa zbiór tych wszystkich cech Jinba Tai, Czy jakoś tak? Wybaczcie, ale w podstawówce miałem dwuje z japońskiego. W bardzo wolnym tłumaczeniu oznacza to jedność samochodu z kierowcą i jakkolwiek infantylnie by to brzmiało, faktycznie Mazda MX-5 zapewnia niesamowitą jedność samochodu z kierowcą. Wspomnę jeszcze o spalaniu, bo być może kogoś to interesuje. 8 litrów na setkę w cyklu mieszanym pali ten samochód, a bak ma pojemność 45 litrów. Największą nowością we wnętrzu odświeżonej Mazdy MX5ND jest ta beżowa tapicerka. Beżowa tapicerka, dzięki której Mazda MX5 prezentuje się wręcz luksusowo, wręcz elegancko. Nowością jest także odświeżony system multimedialny z nowym ekranem oraz wyścigowy sportowy tryb pracy systemu kontroli trakcji. Kontrolę trakcji w tym samochodzie nadal możemy całkowicie wyłączyć. A poza tym poza tym to stara, dobra, analogowa MX5. Zobaczcie, chociażby na. Analogowe zegary z centralnym obrotomierzem wyskalowanym do 8000 obrotów z tych trzech zegarów. Jedynie ten po lewej stronie jest wirtualny to jest wyświetlacz, który pokazuje m.in. stan paliwa oraz inne dane samochodu. Analogowy jest panel klimatyzacji z takimi typowymi dla Mazdy pokrętłami. Na kierownicy również mamy fizyczne przyciski. Ja to bardzo szanuję. Tutaj mamy również fizyczne przyciski i pokrętła od obsługi systemu multimedialnego, a sam system multimedialny, słuchajcie, jest moim zdaniem ciekawostką, ponieważ zobaczcie, ten ekran no nie jest czuły na dotyk. On nie reaguje na dotyk. Obsługuje się go za pomocą o, tego wielofunkcyjnego pokrętła. Zobaczcie, można sobie sterować konkretnymi opcjami, natomiast jeśli do tego systemu Podłączycie telefon, podłączycie na przykład Apple CarPlay, to w jakiś magiczny sposób dotyk tutaj się pojawia i dotyk wtedy zaczyna działać. No tak dość dziwnie sobie Mazda to wymyśliła. Jeśli chodzi o praktyczne walory wnętrza MX5, no słuchajcie, kto oczekuje po MX5, jakiegokolwiek praktycznego zagrania we wnętrzu będzie mocno zaskoczony. Nie ma tutaj absolutnie żadnych kieszeni w drzwiach. Nie ma schowka przed pasażerem. Tu jest jakaś niewielka półeczka, słuchajcie. Tu jest niewielki schowek. O, dwa złote się na przykład zmieści. No i jest jeszcze schowek o tutaj między fotelami. Trudno się do niego dostać. Zobaczcie. Także coś tutaj upchniecie i to chyba na tyle. Są dwa cup holder'y. Jeden tu w totalnie niepraktycznym miejscu. Słuchajcie, kierowca może łokciem o niego zahaczyć podczas jazdy i jest drugi cup holder o tutaj. Można go sobie wyjąć i i w sumie nie wiem, co można z nim zrobić. Można go sobie wyjąć, jeśli komuś by przeszkadzał. Pokażę wam jeszcze wajchę hamulca ręcznego, taką klasyczną wajchę klasycznego hamulca ręcznego. Krótki, taki zgrabny, mały lewarek od skrzyni biegów. Sama skrzynia biegów ma także bardzo przyjemne, bardzo krótkie skoki. Działa tak fajnie mechanicznie. No i tak oto prezentuje się wnętrze Mazdy MX5. Powtórzę raz jeszcze: analogowe. Turbo bezpośrednie, super, po prostu super, idealnie pasujące do charakteru tego samochodu. Niemalże na sam koniec zostawiłem kwestię bagażnika, a bagażnik w mx to jest niezły ancymon, słuchajcie. Otwiera się go albo z pilota, albo o, tutaj nad rejestracją jest taki przycisk, po jego naciśnięciu klapa odskakuje i naszym oczom ukaże się przestrzeń bagażowa równa 130 litrom, szału nie ma, ale słuchajcie, coś tutaj się Zmieści. Ja ze sprzętem foto się zapakowałem, nawet jeszcze swój plecak wrzuciłem i było jeszcze troszeczkę wolnej przestrzeni. Niewątpliwym plusem tego bagażnika jest fakt, że tutaj dach nie wnika w jego przestrzeń. Także, czy dach mamy rozłożony, czy dach mamy złożony, bagażnik zawsze ma 130 litrów pojemności. Ceny Mazdy MX5 rozpoczynają się od kwot mniej więcej 140 tysięcy złotych, a kończą na kwotach około 180 tysięcy złotych. Wszystko zależy oczywiście od wyposażenia, ale cena tego samochodu jest sprawą drugorzędną, ponieważ Mazda MX5 jest autem absolutnie wyjątkowym, jest autem niepowtarzalnym, jest autem, które od dobrych kilku lat nie ma już bezpośredniej konkurencji, więc cieszmy się, że nadal w 2025 roku w polskim salonie możemy kupić ten samochód.